O, no, teraz nas słychać. Siema kasety, wychodzimy dzisiaj. Poradnik jak wyjść i wejść. Wyjść i wejść. Tak. O, na arenę i jeszcze na drugą arenę wyjść. Wejść, wejść i wejść. No. To idziemy. Wchodzimy, wchodzimy tu, tu, tu. Widzicie, widzicie.
Chyba. Pał, pał. Kurde, tu ciężko wejść, tak dużo tu zadaję. Nie doprowadź się do stanu totemu, nie? Bo najgorzej wtedy. Więcej perełek?
No dobra. I tu ma być.
Dasz radę? Czy zginiesz?
Ja zginę. No jak ty tam weszłeś, Dobra, tu.
No kurde, jakieś stringi mi się do ekwipunku wzięły. O, stringi mam.
No.
No to jest! <laughs> Beka.
Dzięki. Nara. Ty, o.
Dawaj, o jest. Dawaj, robimy z tego domek jakiś. Kryjemy się w nich.
Bunkrujemy się.
To idę. Czekamy, aż przyjdą. No aha. Ej, ja się zastanawiam, bo
To też działa ten mace.
byłeś tu raz, byłeś tu kiedyś tak, że się bili?
No, byli się widać. Nie, nie było ich widać, nie?
Ta, a na MC Clubie lepiej. Dobra, dawaj, jeszcze, czekaj, skąd my przyszliśmy? Stamtąd. To dawaj, idziemy na jeszcze inną mapę.
Nie jest to. Ej, no faktycznie jest tu inna mapa może być. Ty.
Jest, tu ktoś mosta robił.
Weszłem na trybuny. Weszłem na trybunę i jakoś się przycisnąłem. Dobra.
Już tam perełkę po prostu.
Wchodzę. Wychodzę. O, jesteśmy. Ty, druga mapa.
No.
Dobra, idziemy. Ty jesteś. Tu jestem.
Czekam przy tej ścianie. O, trzyma.
Dobra, wchodzimy.
Ja tu wchodzę.
Muszę zjeść.
Łeba. Nie, dobra. Luźna guma. To trzeba powolutku, ale tak, żeby... Najlepiej do tych klatek, jak się uda wejść. Bo wtedy mniej HP dostaję.
Dobra, jestem.
Siema.
Jesteśmy na trzeciej arenie. Super.
<laughs> Na następną dawaj.
No i idziemy na następną. Poczekaj, mam 4, mam 20, nie, mam 19 już.
Dobra. Ostatnia perełka, którą rzucę na następną mapę i mam jeszcze dwa staki.
No. Ja mam i ostatnią perełkę i stak. Czyli 17 mam tu teraz. Dobra, za pierwszym.
Ja bym mógł dać radę za pierwszym, tylko to jest też ciężkie nie wpaść do tego pokoiku, nie?
No. O kurde.
Ale tu nie walczą. Nie są tu!
Potem padł.
Chyba. A żyjesz czy nie? Tak.
Ej, nie.
Tu nie masz?
Co? Jest! No. O,
Ej, zginę!
ty. Jakoś mi się udało przy ten.
Tu się nie da wydepać, tu się nie da wydepać.
Co ty zrobiłeś? No i teraz tutaj przychodź.
Nie naśladujcie tego w domu.
Nie mam pereł. Chodź tu z powrotem. Nie widzę cię. O, siema.
Już jestem. A, na następną dawaj.
A nie działa. Nie mam pereł. Ej, nie działa ten myśl.
A ja mam 9 jeszcze. To dawaj teraz, zaraz, no po prostu się wywalę i spróbujemy zaraz ten, pójść na... Tak, jak na... Jak... Ej, tam się bili, bo widziałem typa. Dobra, wyrzucam totem, skaczę w okno.
Jak to wyjść?
Do Sperdona.
<laughs> Wygląda. No dobra, koniec tego odcinka. Naura.